8 lat temu Filuś zaczął chorować.
Ojej, oj.
Dopiero od 3 lat wiemy, że to epilepsja.
Ojej.
I od tamtej pory Filuś przyjmuje regularnie leki.
Tak ślicznie bierze lekarstwo.
Do tego doszły problemy z utrzymaniem równowagi. Prawdopodobnie są to problemy neurologiczne, być może są efektem udaru, który Filuś mógł przejść. Być może są też efektem wielu, wielu napadów padaczkowych, które Filuś miał przez ostatnie 8 lat.
Ojej, ojej, oj. Proszę, kochany, proszę.
Aby utrzymać go w dobrej kondycji, stosujemy u niego rehabilitację. Polega to na tym, że podtrzymując go dłonią, chodzimy po pokoju. My na kolanach, a Filuś na nóżkach.
No pięknie, pięknie wchodzimy. Tak, idziemy, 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 szybciutko, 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 ślicznie, ślicznie. Och, jak ślicznie Filuś leci, jak ślicznie. No pięknie.
Ale ślicznie, jak ślicznie. Lecimy, lecimy, lecimy. Dzień dobry, tu jest nasz Filuś. Dzień dobry. <laughs>